Czy zdaniem pana premiera Instytut Pamięci Narodowej jest powołany do tego, żeby publikować i tworzyć w ogóle tego rodzaju publikacje jak te doktorów Cenckiewicza i Gontarczyka? I czy ten sposób dyskursu o Lechu Wałęsie jest w ogóle w życiu publicznym dopuszczalny?
Długo zbieram myśli, bo akurat kwestia Lecha Wałęsy, tej publikacji, której nie znam, znam jakby szczątki refleksji obu historyków i faktów przytoczone przez media, trochę znam warsztat i punkt widzenia obu historyków I P N-u. Jest mi dość odległy, mówię o poprzednich publikacjach i wypowiedziach publicznych obu historyków. Więc y, y, pozwolicie, że będę trzymał się zasady, żeby o samej książce, póki jej nie przeczytam, żebym jej nie komentował jako, jako dzieła historycznego. Zwróciłem się do prezesa I P N-u z prośbą o możliwie szybkie udostępnienie mi tej publikacji, bo spodziewam się, że jeszcze wielokrotnie będę z, z, z tytułu funkcji, jaką pełnię, pytany o ocenę tej książki, ale mogę powiedzieć, że jestem w uprzywilejowanej, co oznacza trudnej sytuacji, podobnie jak część z Państwa tu na tej sali, bo miałem okazję z-, poznać Lecha Wałęsę w, mniej więcej w tym czasie, którego dotyczy część tej publikacji, a więc jeszcze przed sierpniem. I taka pierwsza refleksja bardzo ludzka, która mi przychodzi do głowy wtedy, kiedy słyszę opinię na temat Lecha Wałęsy, to to jest refleksja yy, yy, usadowiona w mojej pamięci o jego sposobie życia wówczas. I każdy, kto yy, znał wtedy rodzinę Wałęsów, ten musi pamiętać ten pokoik na Stokach, te kilkanaście metrów kwadratowych z szóstką dzieci, z panią Danusią w ciąży. I każdemu, kto by, komu przyszedłby pomysł do głowy wówczas zasugerować, że Lech Wałęsa za pieniądze sprzedaje Polskę, musiałby uznać, musiałby być uznany albo za łajdaka, albo za człowieka niespełna rozumu. I yy, ja akurat y, w przeciwieństwie do wielu, wielu z was opowiadałem się za Wałęsą także w tej trudniejszej części jego historii, znaczy wtedy, kiedy zostawał prezydentem i kiedy był prezydentem, ale uważam, że nie powinno to zmieniać naszego wspólnego działania na rzecz y, obrony pamięci.
Obrony pamięci, co jednak nie może oznaczać w żadnym przypadku cenzurowania kogokolwiek i czegokolwiek. Ja uważam, że wielkim zadaniem takich ludzi jak ja, nie tylko ze względu na funkcję, jaką pełnię, jest obrona i mitu, bo pozytywne mity są potrzebne każdemu narodowi, a obrona prawdy w tym, w tym stopniu, w jakim jesteśmy w stanie posiąść prawdę, obrona człowieka i jego godności, ale też obrona takiego oczywistego i silnego bardzo w swoim wyrazie faktu historycznego, jakim jest pozycja, rola Lecha Wałęsy w tych najważniejszych zdarzeniach w Polsce. I to każe mi bardzo głośno protestować nie przeciwko publikacji, bo w sierpniu, jeśli dzisiaj musimy bronić sierpnia jak niepodległości i bronić Lecha Wałęsy i, i dobrej pamięci o zasługach Lecha Wałęsy, to ja chciałbym także, żebyśmy bronili tego, o co w sierpniu ludzie walczyli absolutnie niezależnie od swoich poglądów, to znaczy mówię to o wolności słowa, wolności badań naukowych i wolności formowania sądów, nawet jeżeli żywimy do, żywi, ży, żywimy do tych sądów niechęć czy czasami odrazę. I dlatego uważam, że nie powinniśmy dzisiaj dyskutować, czy panowie Cenckiewicz i Gontarczyk mają prawo pisać książki, czy nie. I uważam też, że nie powinniśmy dyskutować, czy jedna książka z, w I P N-ie wydana jest korekta, a druga nie powinna być wydana w I P N-ie. My powinniśmy, jeśli mamy inny punkt widzenia, przede wszystkim polityczny, ocenny, aksjologiczny, to powinniśmy w pełni zaangażować się w debatę na rzecz, na ten temat. Rola Lecha Wałęsy, rola Sierpnia. Bo ja się nie boję książek pana Cenckiewicza. Ja się boję polityków, którzy na podstawie częścio-, cząstkowych czy, czy kompletnych badań historycznych yy, wysuwają tezy już nie historyczne, a polityczne, aktualne także dzisiaj. Moim zdaniem problemem są dzisiaj tacy politycy jak bracia Kaczyńscy czy Antoni Macierewicz, którzy, złoży, którzy świadomie albo mimowolnie składają zamówienie polityczne na interpretację historii. Nie Cenckiewicz jest problemem. Niech każdy historyk pisze wedle własnego sumienia, wiedzy, aktów, do jakich dotarł, swoją wersję historii. Tak powinno być. Natomiast politycy, którzy chcą udowodnić w ten sposób, że Lech Wałęsa był prowokatorem bezpieki, że Sierpień był skonstruowany przez bezpiekę i na końcu, że w ogóle to wszystko, co się stało w latach osiemdziesiątych, było zaprojektowane przez K G B w Moskwie. To jest y, niebezpieczny pogląd, bo jest, bo jest to pogląd polityczny, a nie historyczny.